Sytuacja. Merkury, Adam Michalkiewicz. Takie pytanie, była pani już w środku? Udało się już wejść? Czy...
Jestem czwartego piętra, jeszcze nie miałam okazji.
Czwarte piętro to jest przedostatnie, tak?
Mhm.
To tam, gdzie ten ogień był największy.
Nie, w piątym było najgorzej.
Kiedy pani będzie mogła wejść, jak to wygląda?
Nie mam pojęcia, czekam.
A
Od pierwszej w nocy tak naprawdę, odkąd zaczął się pożar, tak, no, tak czekam i
jak ta akcja ewakuacyjna wyglądała?
dosyć sprawnie akurat, tylko że nikt nie sądził, że no, taka się zrobi no, impreza z tego, tak?
A to zapukali strażacy, proszę szybko wyjść, czy państwo sami się...
Nie, ja się obudziłam, bo słyszałam wozy strażackie i widziałam, że światła, tak? I w tym momencie obudziłam się, chłopaka i jazda.
Wszystko pani to, co potrzebne, zdążyła wziąć, te najważniejsze rzeczy, czy tam zostało?
Laptopa, szynszyla, jakieś dokumenty i to wszystko.
I czekać teraz trzeba.
Od pierwszej w nocy.
Ta pomoc jest jakaś, służb, zaproponowali jakieś być może miejsce, no bo nie wiadomo, czy tam się uda w tej chwili wejść tak, żeby zamieszkać, tak? No być może trzeba będzie remont jakiś zrobić.
Nic nie słyszałam. Nic nie słyszałam odnośnie, sama sobie organizuję wszystko.
Ci ludzie, którzy czekają, to są właśnie mieszkańcy, tak? Którzy też chcą wejść, zobaczyć.
Tak, bo pokoje teraz wpuszczają na minutę, jedna osoba, jak najszybciej, jak najwięcej.
Czy pani też będzie chciała wejść?
No, <laughs> oczywiście.
Co przez tę minutę można zrobić? Można wziąć dorobek całego życia?
Nie. Nie. Nie da.
A kiedy pani wróci, wie pani? Tak na stałe już do mieszkania?
Nigdy. Ja nie pojawię się tam drugi raz. To ja wynajmuję mieszkanie, także nie ma opcji. Zabieram swoje rzeczy i więcej tam się nie pojawię.
Strach już w tej chwili jest też, nawet już nie.
Nie. Nie, nie mogłabym spać.